Dobry wieczór, Lokum!
Dobry wieczór, kochani, dobry wieczór, internet.
Dobry wieczór, Warszawa, dobry wieczór, Stadion.
Dobry wieczór, Poznań, dobry wieczór, Konin.
Dobry wieczór...
O, Zgorzelec.
O, dobry wieczór, Zgorzelec.
Thank you.
Kocham.
Kochane osoby, witajcie w naszym fantastycznym, waszym ulubionym programie. Prawdopodobnie to jest pewnie pierwszy albo drugi odcinek, który widzicie. I ten program nazywa się tak po prostu Blubry.
Blubry!
A dzisiejszy temat to... No więc generalnie chodzi o internet, nie?
Porozmawiamy sobie o internecie.
I tam będziemy, wejdziemy sobie na różne strony, takie, taką przeglądarkę sobie włączymy, włączymy i będzie dziwnie, będzie różnie, będzie naprawdę ciekawie i tyle, więc będzie i tyle, nie?
Jakie zabawki. To sobie wejdziemy na w w w kropka p l, zagramy w przeglądanie zabawy, w ubieranie się, przebieranie się na worek, gier, gier, co tam chcecie.
I właśnie o tym będziemy dzisiaj rozmawiać, nie? Czyli typu co?
I tyle. Wszystko. O.
Wszystko i nic. A przede wszystkim po prostu rzeczy typu internetowe, rzeczy typu w przeglądarce, rzeczy typu w waszym smartfonie, rzeczy w waszym...
Ry, ry, na przykład.
które są niedostępne.
W tablecie, w słuchawkach, w telewizorze,
Tablecie, słuchawkach. Mhm. Są też lodówki, które mają połączenie z internetem.
w radiu, w mikrofalówce.
W lodówce, mikrofalówce. <gasps> No i takie coś będzie gadane dzisiaj, nie?
No to zagrajmy.
No, zag- <laughs> zagrajmy w grę.
Zagrajmy w grę. Czy macie w domu, czy ma pani w domu internet?
Czy pani lodówka chodzi? Nie? To proszę znosić.
To niech pani... Potrzebny pani telewizor? Nie, to proszę znosić.
No to proszę znosić.
Kupiłem zapie- zapiekankę i powiedziałem moim znajomym, że to jest prażona cebulka na nim. A to były moje paznokcie. A oni mmm.
Kochani. Mm, I love. Ej, ale był jakiś taki film, gdzie robili ciastka z paznokciami?
Tak był film Paznokcie zamiast cebulki dwa. Taki był film.
Debilka, ci uwierzyłam.
Ach, to o czym rozmawiałyśmy?
Kontynuując. Kontynuując internet. E, no i dobra, jakiś prank w internecie zrobiłaś?
Co to jest internet? A, no że podszywałam pod dzieci na sześć obcy.
Aha, czyli to był, to był odwrotny grooming.
Chciałam być grumowana. Nie, nie, nie mogę o tym mówić.
Ja nie, czyli nie robiłaś pranków w internecie.
E, I coś chciałam powiedzieć jeszcze, co? Aha, że jak grałam w Simsy, no to kto nie grał w Simsy?
A, a, excuse me?
I po prostu na przykład
A w którą część?
w każdą, w każdą grałem, w każdą grałam, ale miałem takie fantazje, że sobie na przykład waliłam konia, jak się geje całowali.
Ja grałam tylko w trzecią. Jakby jak klikałaś Barbara.
Nawet nie, w trójce było obściskuj się na kanapie.
Uuu, i to wystarczyło.
To było bardziej gorące niż Barabara.
To ci wystarczyło.
Bo tam było na jawie, to może to było, tam się przebierało w bieliznę i oni byli w samych gaciach.
Na dys.
I oni tam się... O, łaba, ziba, uła, uba, szamba, gaga.
<laughs>
Tak, i trzynastoletni ja po prostu, jeszcze było takie za małe biurko, więc trzaskałem ręką o biurko i mama wszystko słyszała.
A mama, Alek, co tam pukasz? Alek, Anka, przepraszam, mówię, Anka, co tak pukasz?
On Ann Fetamine! It was one, yes!
A tam wiesz, tam, a to potem, potem wiesz, dwie kropelki, plum, plum i grałem, da- i grałem dalej.
Disgusting!
Umyj zęby. Ugotuj obiad.
Ej, a ja grałam w taki symulator hotelu na przykład i to było jak Simsy.
A ja kocha, kocham symulatory.
Mm, I love. No i był taki symulator hotelu i ja właśnie robiłam luksusowe apartamenty w tym hotelu, czyli robiłam kur...
Kocham symulatory.
po prostu korytarz sto na sto, milion lamp, jedna kanapa na środku i mówię, mm, ale luksusowo, kocham grać w gry.
Wspaniały hotel.
Gry?
Wracając do internetu.
<laughs> Internet. Gry, fandomy.
O, fandomy, nienawidzę fanów z Taylor Swift.
O!
To jest najgorszy fandom świata. Jeżeli jesteś fanem Taylor Swift,
To wysyłam ci buziaczka. Ale Ed Sheeran i Taylor Swift, ich muzyka brzmi jak kurwa sucha pierś z kurczaka, nie? Też sucha pierś z kurczaka i do tego obok szare ziemniaki.
słucha co? Słucha.
Sucha pierś.
Słucha. Słucha pierś z kurczaka.
Sucha!
Słucham, tu pierś z kurczaka.
But when I was fifteen, when it all begun, did it ever cross your mind?
Ale my się poznałyśmy w internecie.
Poznałyśmy się w internecie.
Opowiedz, ja to opowiadam e, tylko siedemnaście razy, więc teraz ty.
A oni jeszcze nie wiedzą. My się poznałyśmy z Bąblem jakieś, kurwa, nie wiem, ponad dziesięć lat temu, myślę.
No dwa tysiące trzynasty Artpop.
Tak, dwa tysiące trzynasty rok i dołączyłem do grupy Lady Gagi Gaga Face.
Gaga Face.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy męża Shady Lady, który ją założył.
Tak.
Mua.
Mua. Tam właśnie widziałyśmy siebie, mijałyśmy w komentarzach. Aż w końcu ja się przeprowadziłem.
Mhm. Czasami było jakieś lajkowanie.
Coś tam było, jakieś zaczepki.
Zaczep, zaczepiła cię. I co?
Już to. I potem się przeprowadziłam do Poznania. Ta pani też.
O, o.
E, I trzeba było, był jakiś marsz. Był marsz w Poznaniu.
Marsz, marsz.
Równości. Z Łazarza do...
Nie no, dekorowałyśmy razem kontenery.
Mamy zdjęcie nawet z dekorowania.
Mamy.
Mamy pierwsze nasze zdjęcie wspólne.
Powiesiłyśmy dwie flagi, one się odkleiły później. Po piętnastu minutach.
Dosłownie tak, bo dziesięcioma kurwa klejami to było klejone. Zdjęcie. Mm. Dobra, idziemy.
I, i za pięć minut jeb!
Idziemy na piwo. A ta flaga. Yeah!
Jeb!
No, tak nie była to trochę podkolorowa. Podko, pod...
Ry.
I wtedy spadł meteor.
E, dziś w internecie mamy tak: Świat Gosi, Ele Gawin, Gochę. E, co tam jeszcze mamy jeszcze? Wspaniałe postaci, takie jak Izabela Kisio...
Excuse me.
Izabela Kisielewska-Rupa.
Na przykład.
Jezu, a wiesz, na kim ja się wychowałam? Barbara Kwarc.
O, wiecie, Barbara Kwarc chce dziesięć złotych za zdjęcie w ogóle teraz.
Cała moja personality to jest ta osoba.
No tak, mnie to super bawiło.
Ja się na tym wychowałam. Mnie to ukształtowało. No nie, no zbawiło to wiadomo.
Nadal bawi.
Mnie to zbawiło.
A ona nie jest kancelowana?
Za co?
Już za uderzenie dziecka?
Za takie rzeczy się nie kanceluje, kochani.
To się wspiera!
To się promuje.
Bijcie dzieci!
Bijcie dzieci w łeb!
Przełączmy się do może do naszych teraz, jak sądzi widownia. Łączymy się. Halo, halo!
Jakie są mroczne strony internetu?
Czekaj, bo się łączymy ze studiem.
Dzień dobry.
A awaria?
Jesteśmy dzisiaj w Lokum Stonewall.
Tak w ogóle nie działa mikrofon. Mi miga. Coś mi miga.
Kochani, migami.
Miga mi życie.
Three little devils jumped over the wall.
Mi miga.
La
Coś miga, coś mi miga życie, miga świat, miga wszystko, miga.
Migło, migło, kochani. Życie.
Three little devils
Kochani, jesteśmy dzisiaj w mrocznym miejscu dziwnym i będziemy obserwować, jak osoby typu homoseksualne się zachowują w miejscach publicznych. Zapraszam.
jumped over the wall, knocked off your head
Jak Państwo widzą, tutaj jest w swoim naturalnym habitacie dziwadło. Dziwadła zachowują się właśnie w taki sposób, że po prostu sobie są, nie?
and killed you all. Electrica doodle da day. Oh, Mister Devil, you surely love me.
To jest osoba poszukiwana listem gończym, dlatego jest anonimowa. Dlaczego tu jesteś?
Ponieważ tu są geje.
Twoja ulubiona historia ze szkoły.
Kiedyś zjadłam gówno mojej nauczycielki.
La da da dee da da. Oh, Mister Devil, you surely love me. I strangled your child right under the tree. Lap-de-pa-doodle da day.
Dziękujemy bardzo.
Typu Achora.
Tak.
Dziękujemy bardzo, także fajnie. Fajnie, dziękujemy za wasz komentarz. Właśnie dodałyście, o tam chodziło, dodałyście osoby typu dla, dla nas po prostu e, treści ważnej, wartościowej, edukacyjnej.
Właśnie o to nam chodziło. Wartościową, inspirującą. Dobrze, czyli tak, ciemne strony internetu. No to na przykład, nie wiem, ale to mówimy o tym, że odcinanie głów na przykład?
Ja widziałem tylko tak, jak wkłada se słoik do dupy i on pęka.
No to klasyk.
E, dwie dziewczyny, jeden kubek.
To to nic.
Dwie dzie- dziewczyna i koń. Jak, jak dziewczyna e, poszła do stajni.
A to był chłopak. A to był chłopak i on umarł.
Tak. A faktycznie to był chłopak. Tak, bo ten penis był tak długi, że zmiażdżył mu organy wewnętrzne.
Tak, wyszedł mu buzią.
I on umarł.
Ten koń.
Ej, co jeszcze widziałeś? Ja nie widziałem, jak sobie młotkiem roz...
Młotkiem rozpierdolał do dosłownie położył na desce.
Koszmar.
I tak, tak jeb, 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 jeb. A to w ogóle chyba jakaś baba mu robiła, typu go to podniecało.
Ej, ale faktycznie jest taki fetysz. Znaczy, nie wiem, czy, nie wiem, czy młotkiem, ale ja widziałem, że na przykład typu kładzenie e, kutasa na, na stole i typu ktoś mu na niego staje.
Bicia. Ale takie, że, ale że bicia. No to nie, ja tylko biłam po jajach.
I takie pss, taki pss, naleśnik.
To ja tylko biłam po jajach.
Ej, a oglądałeś kiedyś takie porno, że używają pompki do kutasa i pompuje sobie?
Tak.
A oglądałeś, jak jest pompka do, do, do pizdy też, do waginy?
Tak, że wychodzi ta, ten wentylat, wentyl wychodzi.
Wentyl, w sensie łechtaczka.
Tak.
Tak.
Takie właśnie oglądałam też.
To włączmy.
No i tyle. A <laughs> łączymy się teraz z tym filmem.
Five minutes later.
O kurwa, nie!
Kurwa, nie, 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 ja nie chcę tego oglądać. Ja nie będę słaby.
Dawaj to.
A few minutes later.
Nie, ja...
A szczoteczką do zębów!
To musi... O! Łapką na muchy!
Czekaj. Nie popłaczę zaraz.
Uhuhu, uhuhu.
Uhuhuhu. Tak naprawdę poszłam się zwalić. Teraz pora na stały punkt programu, czyli pytania od was, kochani.
Od was, kochani, pytacie, a my odpowiadamy.
Tak, prosimy naszego e, tutaj montażystę.
Poprosimy pudełko z pytaniami. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Losuję pytanie.
Kamil z obozu, pierwsze pytanie. Czy pamiętasz, jak osrałeś kibel na zielonej szkole? A to prawda akurat.
Zależy zbieg, <laughs> zależy zbieg okoliczności.
A to prawda akurat! Teraz ty.
Kolejne pytanie.
Twoje pytanie. Twoje pytanie, ty pytasz, ja odpowiadam.
Julia Żugaj, sześćdziesiąt dwa.
Czy masz ze mną kontakt?
Ciekawe kto to. Czy grałaś w Pet Shop? Pet Shop to była najlepsza gra. To było wszystko w jednym, bo to było i symulator...
To było na tej stronie Our Class.
Patrzę tam. Na our class kropka com kropka e u.
Dobrze. Gdzie? our cam kropka com.
Proszę bardzo, bo to był tak, symulator domu, symulator farmy, symulator y, farmerstwa, symulator, y, y, to był, y, że masz zwierzątko, y, karmienie.
Że
Były gąbki na naszej klasie.
A faktycznie były gąbki.
Eurogąbki.
Kupowałaś eurogąbki?
Nie, bo to trzeba było za pieniądze swoje. A wtedy się, a wtedy się nie ufało, że o Jezu, okradną nas.
Ja też moi rodzice nigdy mi nie chcieli dać. Nie, a my dzisiaj typu sto subskrypcji w ogóle.
Tak, a te <laughs> pieniądze do Chin lecą w ogóle.
Wszystko po prostu, a, a, a wszędzie po prostu na cały świat.
Bierzcie moje pieniądze. A wtedy? Nie, trzy złote, nie.
Nie, trzy złote na, na tysiąc euro gąbek? Nie dam tyle.
Ok- okradniecie mnie.
Tak. No więc ja też nie kupowałam.
Co?
Ja też nie kupowałam. To powiedziałam, kurwa. Czego nie rozumiesz?
Ja też nie kupowałem. A ty kupowałaś?
Nie. Ja nie kupowałam. A ty kupowałaś?
Nie, ja nie, a ty?
Ja nie kupowałam na przykład. A ty?
A jednak tak.
No, ciekawe.
Kolejne pytanie. O, to pytanie od mojej mamy. Kurwa, ojciec się ciebie wstydzi. Wyś się wstydził, kurwa, przebierać się za babę. Wracaj do domu, kurwa, będziesz studiować w Koninie.
W Koninie jest uniwersytet?
Jest.
Robienia hałasu chyba.
Jest, naprawdę. P W S Z, Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa.
Naprawdę? Kolejne pytanie. Co myślicie o tym obrazie w tle?
Ale obraz.
Patrz, jakie dzieło sztuki w ogóle.
Boże, kto to namalował?
To namalował, proszę.
Stanisław Ladaczyński.
I tu w prawo później, nie?
Tu w prawo on mija i tam też, i później tu, a tu już skrzyżowanie tutaj.
I tutaj. I jest.
I tutaj, i tu są, nie, tu są dwa.
I robimy na, na, na rondzie, robimy zawracanie.
Kochani, tu, który pojazd idzie pierwszy? Pomarańczowy czy żółty? Yy, oba naraz, bo jest kur... To jest się gó... Dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie.
Kochani, subskrybować, lajkować, pisać, komentować, udostępniać, wywać, nowować.
Lajkować, komentować, udostępniać, wirywać i kochać.
Weźcie, skopiuj link i wyślij do pierwszej osoby, która ci wyskakuje. I napisz, zobacz, jakie fantastyczne.
Na, tak, napisz małpa, a jakie się w ogóle naraz.
Jakie fajne, jakie Jakie...
Co to w ogóle?
A co wy lubicie tak? Że Ania ogląda? Nie, że ten, że na przykład ten.
Yy, kiedy zaatakujecie niedźwiedź? Nie.
Bądź ikoną jak Kryolan, Garnier, Vichy i Ketonal. Schauma, Mehron i Nivea, N Y X Cosmetics z sercem wspiera. Tymbark, Frugo, Pyszna Milka, Domol, Vizir, Jadebilka. Dziś ja pas jak Evelyn, Zahir Kebab i Maybelline. Niemoralny tak jak Dziurska, ach już dość tego pospólstwa. To z Rossmanna jest Isana, dobra promka jestem cwana. Teletydzień brzmi znajomo, Party, Klaudia wraz z Agorą. Weź w Biedronce zaszałej, Lidl, Lewiatan, Kupseklej, Chata Polska przy Kauflandzie, dla nich warto stać na warcie. Żabka skradnie twoje serce, sos pudliszki chcemy więcej. Durex, Błonnik i Stoperan, jeszcze trochę, już docieram. Ludwik, Ferry, trochę klina, umyć gazówki nie zapominaj.
Aj, ale kurwa, ja pytam cię o pranki w internecie, a ty mi powiedziałaś paznokcie na zapiekance.
Aha.
Kochani, co to za strona?
Ognisko zgasło.